Cześć, z tej strony Kapelusik. Teraz, no, pierwszy odcinek będzie z kempinga i nagrywam go razem z... Przywitaj się.
Dzień dobry.
Okej, nieważne, nagrywamy w dzisiejszym odcinku kempinga. E, kto tworzy serwer?
Ty.
Nieważne, jak tworzymy serwer. Create game. Okej, nieważne, niech się nazywa byle jak, dwie osoby. Create. E, dawaj, wbijaj.
Jestem.
Okej. I będziemy razem z tym kolegą nagrywali. E, a jak się... A, a my ustawiliśmy rzeczy? A, to ja będziemy ustawiali.
Mm.
Okej, to tak, ja sobie wezmę dużo jedzonka.
Mhm.
Sprawdzę, czy nagrywanie się jeszcze robi. Robi się. Nic się nie, nic się nie zacięło? Nie zacięło. No dobra. I w dzisiejszym odcinku spróbujemy chociaż jeden, chociaż trochę przetrwać.
Hmm.
Wezmę trochę dla ciebie wódki. Kurde, ja trochę za dużo rzeczy.
Ja wziąłem wodę, ale ja wziąłem całą wódę. Tak, ty wiesz, ile ja tej wody mam?
Hmm. <laughs> No nie chcę wiedzieć.
Hmm.
Okej, wezmę radio, to sobie posłuchamy.
No i dobrze. Ja mam trzysta kilo, więc do dupy kilo. Jak się wyrzucał rzeczy?
E, musisz na nie kliknąć. Okej, ja sobie jeszcze trochę tego wezmę, tego, tego.
Um, ale tu jak się daje jedzenie rzeczy.
Eee, nie wiem.
Ten. O, no i super.
No co, zaczynamy?
Widzowie, taki z niego kolega, nie?
Aha.
Hmm.
Ale jak ja ci mam pomóc? Musisz na, na rzecz kliknąć, której nie chcesz. Którą masz w ekwipunku. To co, zaczynamy? Ja sobie wezmę jeszcze.
No dawaj.
Nie, nie mogę. A nie, bo ja mam je, kurde.
O, B.
Okej, zaczynamy.
Chyba dodali jakieś rzeczy, bo jest...
Jeszcze przez ten jak, czas, jak się wczytuje nam gra, sprawdzę, czy się jeszcze nagrywa. Nagrywa się, okej. No na samym, na pierwszym odcinku się trochę denerwuję. <laughs> Ja myślałam, że to...
Tak.
Ja myślałam, że to ja, sorry.
Dobra.
Okej, chodź, chodź.
Ja mam wszystkie rzeczy, idziemy.
Chodźmy. Let's go camping!
Idziemy, bo cię zatłukę. Zatłukę cię, stary, na serio.
A widzowie ciebie zatłuką, jak ja mnie za zatłuką.
<laughs> No i dobrze.
<laughs>
Bo nie wiem, co ja tu robię w ogóle.
Chciałeś być popularny, to proszę, masz szansę się wyjawnić na widzach. Au! Do jasnej cholery! Co się stało? Co cię zabiło?
<laughs> To po, po co podchodzisz, kurde? Chodź tu!
Ja myślałem, że jakiś, jakiś wilk mnie zabił biały. Okej, nieważne, bo patrzę, szybko robię, chodź. Ja myślałem, że jakiś wilk mnie zabił, bo coś białego przede mną było.
Stary, kurde się patrzy.
I tak, omówienie kanału będzie takie, że będę nagrywał w piątek, sobotę, niedzielę, czyli takie wolne dni od szkoły.
Jeszcze jest. No chodź tu.
Mogą być czasami wyjątki, że nagram kiedy indziej. Eee, tak, będę nagrywać między innymi z kolegą.
Mogą. Tylko w wakacje, widzowie.
Z kolegą będę nagrywał.
Tylko w wakacje.
No nie, jeszcze na święta będą.
Tylko w wakacje. No, święta i wakacje.
Na święta będą wyjątki. Na, na święta czasami będą wyjątki, nagram.
A w wakacje to mogą nawet być dwa razy.
Odcinki będą trwały po jakieś dwadzieścia, piętnaście, pół godzinki.
Dwa.
Nawet mo może się przytrafić, że godzinę będą trwały. Bo my, bo, bo my całe dnie nawalamy.
No i tego bym nie radził.
Testujemy nowe gierki. I będzie tak, sesja z krapami, czyli z grami, które są podrobione. Będzie, no i dużo innych gier.
Szczególnie to on.
Kacper, zabić cię.
<laughs> Ej, gdzie ty?
Te... E, Kacper!
A, a ja cię przecież... Ja cię już zabiłem! Ja przecież nie kliknąłem, e!
Idę po ciebie. Idę po ciebie, jestem zaraz...
Żeby cię zrobić.
Okej, okej, nie zabiję cię, ale błagam. Jeśli jeszcze raz tak zrobisz, a nie wiem, co ci zrobię. Wiesz, Kacper? Kacper!
No. Co?
Ktoś tutaj został zabity, to chyba ty. Tutaj leży kość. Koście.
Aha.
No i kolejna. Uwaga, niedźwiedzie. Wiecie, noc się robi! A jestem blisko. Co to było? Coś mnie chciało ubić.
Co?
Nie wiem, słyszałem jakieś walnięcie. To na pewno nie był bug. A może? Nie, teraz nie wiem, gdzie jest to, bo mi nie wyświetla.
Gdzie ty jesteś?
Ale idę cały czas szlakiem.
Aha. No ja się też na obozie i czekam na ciebie.
Okay. I jeszcze może dzisiaj, jeśli nam się uda uruchomić serwer, to może jeszcze nagramy Minecrafta, jeśli nam się w ogóle uda serwer. I jutro be, be, dojdzie trochę sesji, poza tym, że nie mam żadnej, bo to nowy kanał. Nie be, na razie jutro dojdzie nowe gry na moje konto, więc na pewno będą, będzie co do nagrywania, na pewno. Bo na koncie mam jakieś pięćdziesiąt gier, więc będzie co do nagrywania.
Uhu. Trzeba. On ma, on ma chyba sześćdziesiąt gier na pulpicie, nie? Więc...
Nie, czterdzieści jeden.
Yy,
Albo, albo, albo czterdzieści pięć, więc będzie co do nagrywania.
no, no. Mm.
Gdzie jesteś na kempingu?
Nie jestem.
Nie widzę cię. Ja, so, ja jestem na środku kempingu.
A.
A tam jesteś!
No. No nie!
Chodź.
Nie został. Ej, gdzie jest moja sika? To moje.
A! Ja myślałam, że to moja. Chwila, gdzie to jest to? Ale ej! Ale moje się... Ale ja, ale ja mam jedną siekierę.
No ja też.
Tutaj jest jakaś.
A to moja.
Ej, to wykopmy tą trawę może.
E, Piotrek.
Co?
Piotrek.
No.
Ty tu stałeś. Piotrek, ty tu stałeś.
To ja się wykopuję tą trawę. Eee!
Piotrek.
Ej, co ja kopię? Ej, ja kopię trawę czy co?
Nie wiem. Piotrek, Piotrek.
E, ja trawę.
Ty tak stałeś. Ty tak stałeś. Ty to w ogóle rozumiesz, chłopie?
No ja ci tak szczególnie nie widziałem, bo wiesz jak ja mam. Jak ja widzę. Okej, ja wykopię tą trawę i robimy kemping.
Ty.
Według gry.
Ty tak stałeś, stary.
I tak, na tysiąc subskrypcji na kanale to trochę, to trochę po, po...
Ty tak. Ty tak stałeś.
Ej, ale tutaj był plecak. Jak będzie tysiąc subskrypcji, to kanał mocno się zmieni.
No. Zając, uratuje cię. Nie, nie. Chyba stary wrócił z kibla.
I kanał się mocno zmieni na tysiąc subskrypcji, ale to nie będzie tak szybko. Nie wbijecie raczej tego tak szybko.
Co?
A może Kraksel to wszystko wbija tam subskrypcji swoje. To nieważne. E, potrzebuję trzy duże kamienia, żeby skraftować. Nie wiem, ale cień mam zbagowany. Nie wiem, czy będzie coś się widziało na tej, ale okej. Okej.
A ja właśnie zgubiłem swoją siekierę.
Okay. Nie mogę podnieść ostatniego kamienia. Zwalam kompas.
A ja...
Eee,
Nie wiem czemu, ale stary, ja właśnie sobie zgubiłem swoją siekierę. Nie?
No nie mów, człowieku. No to trzymaj moją.
Co?
Trzymaj moją.
Ale po co mi twoja?
O, Kacper! Podnieś mnie.
Co?
Podnieś mnie, zabiłeś mnie.
Ja? Ty?
No.
Ty kurde się zabiłeś. Ja nawet siekiery nie miałem.
Nie wiem, co mnie zabiło. E, gdzie my jesteśmy?
Ty się wyrzuciłeś. O, jest moja siekiera. Piotrek!
No.
Chodź.
No czekaj, ja tylko skraftuję ten, ognisko.
Poczekaj.
To chodź do mnie.
Masz.
Chwila, co ja klikam? Kurde, ja się mylę przyciskami.
Piotrek. Halo, stary, ej.
No. I ja potem obejrzę ten filmik, trochę filmiku obejrzę, czy wszystko dobrze się nagrało.
Tutaj leży twoja... Aha. No, no super.
Kemping i biorę to.
Jako, nie porąbało. Nie, nieważne.
Jezus. Ja myślałam, że ta siekiera wyleciała tam dalej.
O, to chociaż będzie poradnik dla tych, którzy nie umieją złożyć namiotu w kempingu. Bo ja się, bo ja się zastanawiałem i to długo. I Kasper mówił, że nie umie grać w kemping, a jak sobie radzi?
Aha.
Dobrze.
Um, h, h, Z, H, M, stary.
No. No. Jak ty tam wlazłeś?
No, tu.
Nie, to lepiej tam nie bądź drugi raz.
Ale tutaj się nie da spać. To jest według mnie cienkie.
Naprawdę?
No, nie da się tam dalej iść. Muszę wyskoczyć.
Aaaa! Chciałem spać. Lataj. I teraz się kładzie tu namiot.
Ej, a weź, a weź stań tam i rzucę w ciebie, to zobaczymy, czy ty zlecisz.
Czekaj, bo ja tutaj składam namiot. Bo to nie jest, to nie jest wszystko jak się składa, bo tutaj jeszcze trzeba to postawić. Jak to? No, do jasnej cholery, jak to postawić?
Mhm.
Tego się nie da postawić. Może to jest z tej strony? Tak.
O, wbijam pręta.
Może to odwrócę, może się postawi.
Ja, um, co u ciebie ja biję?
A jak w tym miejscu się nie da tego postawić, ale okej. Jak będzie tak namiot.
O, bity. Wbijamy kolejnego.
Ej, bo jeszcze tam ten. Co ty robisz?
Ja wbijam tutaj sobie pręty do ziemi, bo tak lubimy. Weź ogień rozpal.
Ja nie mam młotka. Ja nie mam młotka. Ale tutaj, ale tutaj się nie chce postawić w ogóle ten. Tutaj się nie chce postawić.
Ale co?
A tu, tutaj się nie chce ten postawić, patrz, tu. A tu się nie, patrz, tu się nie chce postawić, tu.
No czekaj.
Tu się nie chce postawić, to.
Co?
Mi się nie...
Ale co?
No, no wiesz, o co mi chodzi. To, co przed chwilą stukałeś.
Łóżko?
Nie chce się postawić.
Pręt?
No, nie chcę. Ej, ej, okej, niech zostaw, zostawmy to tak.
Dlaczego? Tak.
Sprawdźmy, czy latarka działa.
Użyj.
Ej, ej, latarka działa bez tego. Ja nie mam w ogóle baterii, a działa latarka mi.
Hmm. No też nie wiem.
Co tak ponuro się zrobiło nagle?
Gdzie jesteś, może?
Ej, a dasz mi moją siekierę?
No tam gdzieś leży.
No, jak leży gdzieś?
Tam. No bo ja wymieniłem na swoją tu. Tu leży.
Bo siekierę mi wywalasz.
No ty mi ją dałeś. No zejdź.
Poczekaj. Patrzę, czy można skraftować. Widzę, że tu można zrobić pułapkę na królika. Ciekawe.
No, wow. Chłop pierwszy raz się uczy grać tu.
O, tu jest siekiera.
Niewidomy.
Kurde, nie mogę.
Ej, bo my ubieramy z zimna. Szybko. Ja się teraz dziwię, dlaczego mam taki ciemny ekran.
No to mówię ci.
Ej, królik, wypadł mi stąd. Okej, to tak, rozpadamy. Ja miałem, pamiętam, że miałem jedno drewno więcej, to poczekaj, to jeszcze do, dołożę. Bo pamiętam, że miałem jedno drewno więcej.
A ja pamiętam, że ja nie mam ani kamyków, ani drewna.
No ja miałem jedno drewno więcej, chyba mam jeszcze więcej. Ej, tu woda.
Jezus, słychać jak ty pijesz. Ręciarzu. Maślarzu. Hoplarzu.
Ja to, powiem, że ja to postawiłem krzesło, to co ja kucam.
Mój Boże.
Co ty tam robisz?
Stawiam ciebie.
Jak ludzie teraz widzą twój nick, to kurde.
Co? Chcesz bić kulę? Co?
No, chcę ci przywalić.
No to dalej.
<laughs> Nie no, żartowałem, nie, bo ja mam, ja mam, ja mam na resztce H P.
Na solówę dawaj.
Resztkę H P mam.
No ja też.
Więc ja nie biję się. Ja mam taki malutki paseczek życia.
No ja, ja za, ja za umiem.
I dlatego stój przy ognisku. Ja nie mogę włączyć ekwipunka, jak siedzę.
He, a ja nie mogę jak kłócą. Zaczekaj. Ile masz y, piwa?
Piwa? No piwa, piwo wywaliłem, bo powiedziałeś, że ten, ale to jest chyba już piwo.
No. Ja piję piwo. Ja mam sześć, ja to piję właśnie drugie piwo i zostało mi czternaście piwa.
A, że... <laughs> Ja się ile ty tego wziąłeś?
Za pi... <laughs> szesnaście.
No, jak co widzowie, można, może mnie dziwnie słychać, bo trochę smarkam.
On ma alergię na kurz.
Ej, wypadł z mojego krzesła, to moje krzesło! <laughs> Wypadł to moje krzesło.
Co ty powiedziałeś?
<laughs> Wypadł to moje krzesło. Poczekaj, radio postawię, będzie raźniej. Wilki nas przyjdą zjeść.
Jej! Dupa nas boli, że my żyjemy.
Co to za muzyka? Chyba muzyka. Muzyka kempingowa. Chyba drewno. Fajka. Co ja zrobiłem?
A, bo ja, bo ja radio zabrałem.
No.
E, e, e. Ej, bo ty ukucnąłeś w krześle. To dziwnie wygląda.
No i fajnie.
<laughs> Czekaj, pokażę ci, jak to wyglądało.
Masz mięso? Idziemy zabić królika.
Nie no, nie da się tego. Czekaj, ja tutaj arenę wyczyszczę, bo gra... Bo to zrobię jakiegoś questa, żeby nie było nudno. Zrobię jakiegoś questa.
Ja tu już... Um, Piotrek, chodź tu do mnie.
No.
Ja rozcinam trawę za, zamiast królika.
Poczekaj.
Ja rozcinam trawę zamiast królika, czaisz?
Okej! O Jezu! Co się stało? Ale my już mamy przecież... Yy, my zbagowaliśmy grę. Bo gra nam każe zrobić ten namiot, a my mamy namiot.
Teraz. Teraz mogę.
Jezu, moja postać już trochę jest gorąca.
Stawiłem. Bo teraz się stawia pręty i T P.
O surowe mięso.
Piotero.
Poczekaj, ja postawię ten, yy, grilla. To są smażone surowe.
Możemy iść spać. Spać.
To ho. To się prześpimy chwilkę trochę.
No to mało.
Widzę twój tyłek i to doskonale.
No i fajnie.
Tak ja nie żartowałem, ale jakbym obró obrócił ten, no to by było dobrze. To bym widział twój tyłek.
Dobra.
Wypadł z mojego łóżka.
Ale,
No.
ale gruba.
Eee, zaraz.
Gruba.
Eee, Kacper zaraz wraca.
Gruba. Dobra. On jest jakiś dziwny. Nie pytajcie czemu. No jak nie ma marshmallow?
Zaraz wracam.
Piotr, masz marshmallowy?
Zaraz wracam.
Dobra. Może się powiem, że będziemy się bić. Szczeliny mają dla Onionu. Siu. Hop. Tam. Takie życie.
Jestem. Co tam robisz? Ej.
No, robię sobie pewnie.
Za ognisko to.
O, zrobiłem tego. Dalej chodź spać. Bo teraz może będzie działać.
Ale, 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 ale moja postać nie jest ani trochę śpiąca.
Aha, no i trudno, no i trudno, dalej chodź spać.
Czekaj, ja tutaj tylko do ogniska dokładam i mięso położę się.
Mhm, no tak, ale ty to wytniesz teraz to wszystko, nie?
Ej! Wypadł z mojego łóżka.
Nie?
Po pierwsze.
Ej, to tak, teraz to wszystko teraz wytniesz, nie? Jak ciebie nie było, no bo kurde ciebie nie było, no to czemu niby ten?
Ale, ale ja nie mam programu do wycinania.
On ci... No jak to nie?
No nie mam programu do wycinania. Niestety. Na razie będę tak nagrywał odcinki i nic. To niestety.
Czy trzeba ciebie upokorzyć?
Czekaj, ile odcinek?
A masz marshmallow? Masz? Dzięki.
Ile już odcinek trwał? Jak to się sprawdza? Ja powiem, że pierwszy raz korzystam z tego programu w ogóle. Mogę kamerę włączyć, ale nie robię tego. Hmm. Nie wiem, ile odcinek trwa. To co, kończymy, Kasper?
To, nara.
Do widzenia, ludzie. Widzimy się jutro albo jeszcze dzisiaj. Ara.